Cześć.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś mamy taki króciutki filmik naszych figurek, które uzbieraliśmy.
Z pokazaniem... A one są wielkie takie.
Ale kupiliśmy takie używane.
Bez zombiaka na. A teraz pokażemy, jak się rusza i chwilę się pobawimy. Rusza się głową.
Głowa się rusza.
Całaż.
A się można odczepić. A to jest seria Minecraft. I można jeszcze mogą się ruszać nogi.
I ona umie stać, tak jak te dwa pozostałe. Creeper najlepiej.
A teraz pokażemy Creepera. To może chodzić. Nie, stać też. I rusza się głowa.
Tak cała do...
I nogi się ruszają. Tasek. Spadać zrobił!
<laughs> A teraz przechodzimy do kota.
My nie mieliśmy ryby, bo mieliśmy to używane. I dodaliśmy z akwarium takiego zestawu.
No. No.
Miau, kot, miau. I to jest kot miodowy.
Mhm. I może ruszać. O, się ogon jest <laughs> bardzo wysoki.
Bo ogon się liczy.
A Creeper wybucha. <laughs>
I tu na specjalnym takim klocku się rusza.
Takim bolcem.
Takim tu bolcem z kółkiem. Dobra, to pa.
Możemy się pożegnać w tym króciutkim odcinku.
Chodź.
To do zobaczenia w następnym odcinku. A jak wam się podobało, to zostawcie lajka w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić następnych odcinków
Nie wiem, przegapić.
naszego kanału. Pa!
Bra!